Witajcie, z tej strony Dobrosina 4567. Mamy tutaj przedwojenną windę Roman Groniowski, ale niestety, moi drodzy, on jest nieczynny. Niestety ten dźwig jest nieczynny. Zapalę latarkę i wam tu coś pokażę. W ogóle nic nie działa. No szkoda, no fajny by był przejazd. No tu jest nawet panel przywoływania jest na kluczyk, patrzcie. Wszystko na kluczyk w ogóle. Drzwi nawet zareglowane jak najbardziej, dobra. Dobra, wejdziemy sobie na pierwsze, zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja. No niestety, moi drodzy, dźwig jest nieczynny. No bardzo, ale to bardzo szkoda tego dźwigu, no. Fajny by był przejazd, gdyby jeszcze działał. Zobaczcie, tu jest na kluczyk. Dobra. O. Coś takiego. No niestety, moi drodzy, dźwig jest nieczynny. Wyłączony z użytku, całkowicie. Roman Groniowski. Ach, no szkoda, że nie działa. Dobra, piętro wyżej jeszcze wejdziemy, zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja. Dobra, jesteśmy na piętrze chyba, nie wiem, drugim. No i zobaczcie. O, to wygląda wszystko tak. Oczywiście. No niestety dźwig już jest wyłączony całkowicie. No szkoda, no naprawdę. Jak na złość, w ogóle nie działa. Roman Groniowski oczywiście. Dobra, jeszcze wejdziemy sobie tutaj piętro wyżej, czyli na trzecie. O, już widać, właśnie tutaj stoi kabina. O, to, widzicie. No niestety przejazdu, moi drodzy, nie będzie. Dźwig niestety całkowicie jest wyłączony, patrzcie, stoi. A w dodatku, patrzcie, on stoi pomiędzy piętrami. Drzwi zareglowane.
No niestety ten dźwig jest nieczynny. O, tu jest ta podłoga. Niestety, moi drodzy, dźwig nie działa. W ogóle nic nie działa. Bardzo szkoda tego dźwigu. Naprawdę. Dobra, piętro wyżej jeszcze wyjdziemy, zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja. O, patrzcie, nawet usunięty jest przycisk przywoływania, w ogóle nie ma nic. Nic nie działa. Wszystko wyłączone. Całkowicie. Niestety. Ale ja nic na to nie poradzę. Niestety, moi drodzy. Nie działa. No bardzo szkoda tego dźwigu. No a tam oczywiście jest ta maszynownia. Piętro wyżej. O, tu są chyba właśnie te drzwi do maszynowni. Oczywiście widać, że jest otwarte wszystko. Tak. U, patrzcie. To jest taki silnik. Nic w ogóle nie działa. Zupełnie nic. Zapalę światło. Nic nie działa. W ogóle. Kompletnie nic. Niestety, moi drodzy, przejazdu nie będzie. Dobra, wychodzimy stąd. Dobra, zejdziemy jeszcze na parter. Zobaczymy, jak to wygląda.
Dobra, może jeszcze zapalę lampkę i pokażę wam tu jeszcze raz. No niestety, moi drodzy, ten dźwig nie działa. Wyłączony całkowicie. Stoi pomiędzy piętrami. Nic nie działa. No ale mówi się trudno. Nikt tutaj nie sprzątał. W ogóle cała kabina zakurzona. Nic nie działa, no niestety. Dobra, zejdziemy na parter, zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja. Bardzo, no naprawdę bardzo szkoda tego dźwigu. Fajny by był przejazd, gdyby jeszcze działał. Dobra, coś takiego. No niestety, moi drodzy, dźwig jest nieczynny. O, jedyne tutaj się ostał panel przywoływania, który oczywiście też jest na kluczyk. To jest na kluczyk oczywiście, bo tu trzeba kluczyk, trzeba mieć kluczyk, żeby ją przywołać. No drzwi oczywiście jak najbardziej są zaryglowane, nic nie działa. No szkoda tego dźwigu. Bardzo szkoda, że nie działa, no naprawdę, no jak na złość. No gdyby jeszcze działał, to bym się nim przejechał. Niestety, moi drodzy, nie działa. Wyłączony całkowicie. Dobra, dziękuję za obejrzenie. To było na tyle w tym filmie. W tym filmie była przedwojenna nieczynna winda Roman Groniowski na Kościuszki 91. Dziękuję za oglądanie.